I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down. I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe.
Witam Was, dzisiaj pokażę Wam poprawioną wersję, jak zrobić serwer do Metin dwa. Ten filmik to był mój pierwszy, no, który nie za bardzo mi wyszedł, ale mam nadzieję, że co niektórym pomógł. Ok, co nam będzie potrzebne, no to klient Punk, VirtualBox, Navicat, pliki serwerowe, Metin dwa File Archiver, Launcher, Portmap. Ok, no to zaczynamy od odpalenia naszego VirtualBoxa. Ok, gdy już mamy odpalony program, przechodzimy do nowa. Następnie dajemy dalej i tutaj wpisujemy nazwę naszego serwera. Następnie wybieramy system operacyjny. System operacyjny będzie to B S D, inaczej mówiąc FreeBSD. Ok, klikamy dalej i tutaj wybieramy pamięć RAM, którą przeznaczymy na naszego serwera. Ja zostawię tak jak jest, sto dwadzieścia osiem megabajtów. Klikamy dalej i tutaj zaznaczamy użyj istniejącego dysku twardego. Zaznaczamy. Następnie wybieramy folder i szukamy naszych plików serwerowych. Ja mam je na pulpicie, baj taki nieśmiały. Wybieram, wybieramy pliki i dajemy dalej. I klikamy Create. Jak widać, nasz, nasz serwer został dodany do listy VirtualBox. Zanim odpalimy, wejdziemy w ustawienia. <clears throat> W ustawieniach przechodzimy do sieć. Następnie wybieramy po-, połączona do. I tutaj wybieramy mostkowana karta sieciowa. Poniżej wybieramy Hamachi Network Interface. <clears throat> Zatwierdzamy OK. Teraz uruchamiamy naszego serwera. OK. <clears throat> OK. Za ten czas, zanim rozpakuje nam tutaj pliki, załaduje, że tak powiedzmy, Pokażę Wam, co trzeba zmienić w portmapie, aby nie było typowych błędów. Zostałeś połączony z serwerem, no jak z tego co wynika, nie chce nas, na, nas połączyć. Wynika to z braku portmapa. Ok, gdy rozpakujemy naszego portmapa, jest tutaj taki plik jak no kartka ze śrubą. No, wybieramy ją. Ok, jak widać, są tutaj umieszczone adresy I P z Hamachi. My musimy je zmienić na swoje adresy z I P z Hamachi. Kopiujemy sobie adres I P z Hamachi i zamieniamy je. Gdy zamienimy adres, końcówka musi być sto, aby nam poprawnie działał serwer. Zmieniamy na sto, zmieniamy końcówka sto. I tak wszystkich zmieniamy w portach. Ok, jeszcze dwa. Tutaj zmienię, tutaj zmienię i końcówka sto. Zapisujemy, zapisz. Ok. Następnie przechodzimy do naszego VirtualBoxa. Login jest root, R O O T, hasło taki nieśmiały. Ok. Następnie wpisujemy sys install i przechodzimy do zakładki Configure. Następnie wybieramy zakładkę Networking, Interface, No, No i tutaj zmieniamy I P, I P z naszego Hamachi. Ok, moje I P to jest pięć kropka sto trzynaście kropka sto dziewięćdziesiąt siedem kropka czterdzieści cztery.
Ok. Tutaj kasujemy wszystko i wpisujemy cztery kropka dwa kropka dwa kropka trzy. I P v cztery wpisujemy I P z Hamachi z końcówką sto. pięć kropka sto trzynaście kropka sto dziewięćdziesiąt siedem kropka sto. Tutaj kasujemy. Zostawiamy dwa pięć pięć kropka zero i wpisujemy dwa pięć pięć kropka zero kropka zero kropka zero. Ok, dajemy OK, yes, escape, escape, escape. I tutaj wpisujemy ukośnik E T C, ukośnik E T C, ukośnik R C kropka D, ukośnik native restart. Następnie wpisujemy ukośnik start i tutaj wybieramy ilość channeli, których ma być uruchomionych. Ja wybierzę jeden. Ok. Teraz nam uruchamia serwer, a w tym czasie pokażę Wam, jak zrobić launchera do swojego serwera. Ok. Będziecie mieli pod poradnikiem linki do launchera, do programów. Ok. Tak, mm, musimy zmienić I P w plikach root. Jak to zrobić? Mm, posłuży nam do tego program Metin dwa File Archiver. Ok. Mm, odpalamy Metin dwa File Archiver. Wybieramy Extract, następnie klikamy w folder i wyszukujemy naszego foldera Launcher. Następnie przechodzimy do folderu pack i wybieramy root E E X. Ok, i dajemy Extract. Enter. Ok. Jak widać, nasz plik root został wypakowany do folderu output. Wchodzimy w niego i następnie wyszukujemy pliku server info. Otwieramy go za pomocą notepada lub notatnika, jak wolicie. Ok, jak widać, jest tu I P, który musimy zmienić. Nasze I P z Hamachi. Skopiuję je sobie. Ok, tutaj I P dajemy normalne, tak jak jest na Hamachi. Zmieniamy je tutaj, tu.
Tam, gdzie ja zmieniam, to wy zmieniacie tak samo jak ja. Ok, tutaj zmieniamy. Tutaj wpisujemy nazwę naszego serwera. Zmieniamy jeszcze I P tutaj. Te I P zostawiamy w spokoju, nie ruszamy go. Ok, zapisujemy zmiany. Ok. Następnie dokument X M L przesuwamy na M, M dwa. Klikamy Enter. Jak widać, utworzyło nam dwa nowe pliki root. X i E P K. Ok, ja sobie te stare usunę, a nowe sobie tutaj wkleję. Ok. I P zmieniamy jeszcze w server info w pliku P E. Ok, też tutaj dajemy I P z Hamachi, zapisujemy. Co do Pong, Pong, jak, Pong już jest zmieniony, jest przystosowany do plików by taki nieśmiały. Ok. Te pliki, które podmie-, zmieniliśmy w I P, wklejamy do naszego klienta. Te cztery pliki wklejamy do głównego folderu, podmieniamy, kontynuuj. A pliki i a pliki root wklejamy do folderu pack. Podmieniamy. Ok, launcher do naszego serwera już jest gotowy. Teraz jeszcze musimy odpalić naszego portmapa. Jak widać, wszystkie porty działają, są zielone, prawidłowo. Ok, przechodzimy do naszego Navicata. Tutaj w contact name wpisujemy nazwę naszego serwera. Port zostawiamy. I P wpisujemy I P z Hamachi z końcówką sto.
Username root, password nieśmiały. Ok. Jak widać, połączyło nas bez problemu z Navicatem. <clears throat> Konto można zrobić na dwa sposoby. Można je utworzyć w Navicacie lub przemienić, lub przejść do naszej strony internetowej serwera. Ok, jak to zrobić? Jeśli macie X P, to w ogóle nie powinno być problemu połączenia z własnym serwerem przez stronę internetową, ale jeśli macie Sevena, będziecie musieli wykonać parę czynności dosyć, dosyć łatwych. Ja wam pokażę zaraz. Ok, przechodzimy do naszego, naszego centrum sieci i udostępnień. Wygląda to mniej więcej tak. I wybieramy zmień ustawienia karty sieciowej. Klikamy w tło i wybieramy i klikamy Alt. Następnie przechodzimy do zakładki, która nam się wyświetliła powyżej. Wybieramy zaawansowane, ustawienia zaawansowane. I tutaj wybieramy, aby nasze Hamachi było na pierwszym miejscu w całej tej listy. Jak to zrobić? No, przykładowo pokażę Wam na Tungle. Aby, na hama, aby Tungle były na, na, nasze, na pierwszym miejscu, przesuwamy strzałkę w górę. Jak widać, przeskoczyło nam w górę, ale nam chodzi o Hamachi i żeby nam strona internetowa działała, Hamachi musi być nad Tungle i nad wszystkimi innymi programami. Zatwierdzamy OK. Kopiujemy nasze I P z Hamachi, przechodzimy do przeglądarki naszej i wklejamy nasze I P. <clears throat> Wam połączy się z I P z końcówką z Hamachi, jaka, jaka została Wam przypisana, ale żeby inni mogli wejść na, was, na waszą stronę, muszą mieć końcówkę sto. Ale to tam zależy. Dobra. Następnie wybieramy zakładkę rejestracja. Wpisujemy nasze I D, hasło, powtarzamy hasło, kod usunięcia postaci. OK. I załóż konto. Konto zostało założone pomyślnie. OK. Jak widać, nasze konto zostało dodane do Navicata. OK. To teraz powinno na, no, przechodzimy do naszego klienta i wybieramy plik Metin dwa tysiące dziewięć. To jest taka głowa od Sury. Uruchamiamy ją i klikamy start.
Jak widać, mamy naz- naszą nazwę serwera. Wybieramy C H jeden, bo uruchomiliśmy tylko jeden C H i wpisujemy nazwę użytkownika i hasło. Jak widać, połączyło nas, nie ma żadnych problemów. Stworzymy konto. Ok, jak widać, po prostu została utworzona. Mam nadzieję, że jest, że ten poradnik będzie nieco lepszy. Oczywiście wrzucę go w jakości H D, będzie się na pewno lepiej oglądało. Jak widać, wszystko działa prawidłowo. Serwer działa poprawnie, jak powinien. No, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się.